Dzień dobry, moi najmilsi. Niedawno wprowadzono bardzo ważny zakaz dotyczący tego, że młodzi ludzie poniżej 18 roku życia nie będą mogli od 2024 roku kupować energetycznych napoi. Pomyślałem sobie, że w związku z tym dokonam degustacji, badania z zakresu technologii żywności wybranych trzech rodzajów energy drinków. Jestem negatywnie usposobiony do tego badania. Bardzo nie znoszę pić energy drinków. Są one okropne, paskudne, afe. Przygotowałem sobie takie oto napoje. Czyli są to napoje Black Energy w trzech różnych wersjach. Zielona to jest wersja limonkowo-miętowa. Czarna wersja to jest wersja standardowa, normalna, a biała wersja to jest wersja no sugar, czyli bez cukru. Którą tu by najpierw wybrać do degustacji? Może najpierw zieloną. Najpierw napiję się zielonego napoju. Jest tutaj oczywiście zawartość kofeiny, tak jak w dwóch pozostałych wersjach smakowych. Tutaj jest smak limonkowo-miętowy. Nie chcę się skaleczyć tym pazłotkiem, tą obudową. Spróbuję się nie skaleczyć. Wolałbym oczywiście w szklaneczce się napić, ale jest to niemożliwe w takich warunkach degustacyjnych. Okropieństwo, afe! Co za okropny napój! Jest bardzo kwaśny, jest niesmaczny, smakuje jak siki. Teraz spróbuję następnych wariantów smakowych. Spróbuję wersję standardową. Tutaj wcale nie lepiej. Tak samo jak w poprzednim przypadku ocena najgorsza, czyli 1 na 10. Też jest to napój kwaśny, niesmaczny, nieapetyczny. Ja nie lubię energy drinków. Afe! Teraz przyszedł moment na wersję no sugar, czyli bez cukru. Dokonam teraz degustacji tej wersji. Napoju Black Energy. Przypominam.
Zauważam, że jest tutaj wyczuwalna gorycz, w przeciwieństwie do dwóch poprzednich, które są słodkie. To tutaj jest wyczuwalna nuta goryczy. Ten jest najgorszy ze wszystkich. Ten napój jest najgorszy i powinien mieć najgorszą ocenę. Także jeszcze wystawiam mniej niż 1 na 10. Podsumowując, najlepsze, jeśli da się w ogóle porównać, to są wersje zielona i czarna, a najgorsza jest ta biała. Koniec transmisji.